I trener na czele ekipy. Trener jak zwykle uśmiechnięty, to uśmiech do końca sezonu powinien zostać całego składu. Trenerze, cały czas uśmiech do końca sezonu, tak jak dzisiaj.
Nasz młodzieżowiec Adrian Cezur. Paweł Sacek. Nie wiem, czy znacie tego kolegę juniora, stoi koło mnie. Nadzieja polskiego żużla, nadal. Mariusz Flakus. Nareszcie w domu. Kapitan mojej drużyny Andrzej Korok. Tego znam najdłużej. Cyprian Szymczyk. Max Giger. Wspaniały występ w sparingu, ale musi poczekać. I rozumiem, cieszymy się. Marcin Wawrzyniak. A tu moi wychowankowie. Radosław Mały i Patryk Bariewa. Zapomniałem o Piotrku Rębasie, nie wiem, jak to się stało, gdzieś mi uciekł na teren. Eee, chciałbym przedstawić również kierownika drużyny Maciej. Drugi kierownik drużyny Przemysław Dolny. Dwaj prezesi. Andrzej Małecki i Grzegorz Mały.
Wszyscy wiedzą, jaka wygląda sytuacja w zeszłym roku w naszym klubie i dzięki Bogu, można powiedzieć, zmieniło się wszystko diametralnie w tym roku. Na sponsora strategicznego oraz znaczy został strategicznym sponsorem senator Stokłosa. I chciałbym, żebyście Państwo zobaczyli, jak będą wyglądały nasze stroje w tym roku. Mariusz, możesz pokazać? Na jutrzejszym spotkaniu wszyscy zawodnicy będą występowali w takich samych kewlarach. Może kilka słów każdy z zawodników mów sobie coś.
Debiutancka przerwa, ale ona za chwilę minie. Proszę po kolei następny zawodnik może parę słów.
Dzień dobry.
Cieszę się, że po długiej zimie jutro już rozpoczniemy sezon. Przede wszystkim chciałbym wszystkich zaprosić. Po... Też było słychać. Popatrzcie, jutro wszyscy tu! Postaramy się pokazać ładny nasz park. Mamy poparcie. Postaramy się zrobić na sto procent. Zapraszam na jutro.
Mówią, żebym mówił, ale nie wiem co. Mam nadzieję, mam nadzieję, że jutro będzie mniej stresu. Na pewno będzie mniej stresu niż dojazdu, niż do mówienia. I mam nadzieję, że wygramy jutro przede wszystkim. I wszyscy będziemy razem opuszczali stadion z uśmiechami na twarzach.
Sobie idziemy w najwyższe cele. W drugiej lidze najwyższym celem jest awans do pierwszej. Podejmujemy to wyzwanie, wszyscy chłopacy wiedzą, jaki jest nasz cel, więc idziemy do końca i chcemy, chcemy tę ligę wygrać i awansować do pierwszej ligi. Piła zasługuje na pierwszą ligę i myślę, że jutro zobaczymy pełen stadion i to będzie potwierdzenie, że rzeczywiście powinniśmy być w pierwszej lidze. Myślę, że to, to jest cel główny, tak? Na pewno wychowanie kolejnych młodych adeptów, którzy zastąpią kiedyś tą drużynę za kilka lat. Przecież tradycje pilskie wszyscy znamy. pięciu milionów startowało w lidze, tylko numer określał, kto z nich jest tak naprawdę młodzieżowcem. Wspierani haseł i mecenas zresztą tych klasyk ligi. Mariusz Franków, Jarek Walter, Rafał Dobrucki, Rafał Okoniewski, to wszyscy młodzieżowcy. Pamiętamy, żeby do tego wrócić trzeba kilku lat pracy. Myślę, że Piłę na to stać.
Jak zawodnicy prezentują się, prezentują się pod względem sprzętowym, technicznym?
To może po kolei każdy zawodnik.
Dwa motocykle marki G M, a jak będą się sprawować, no to niebawem się okaże.
Myślę, że Piotr tutaj wyczerpał <laughs> moje wypowiedzi, także na tym samym jedziemy.
No cóż ja mogę dodać? Też mam dwa motocykle przygotowane na tyle, ile mogłem. Do tego zakupiłem dwa nowe sprzęgła i był jakiś efekt na tym sparingu. I tyle mogę powiedzieć. Zobaczymy jutro.
Tak, tak, Andrzej, do Ciebie też było to pytanie. Jak tam ze sprzętem?
Jestem? Trochę lepszy niż w tamtym roku. A zimą, zimą trochę popracowałem, zarobiłem parę groszy na remont Starego sprzętu. Może w pierwszym meczu coś pokażę. Znajdzie się jakiś sponsor, pomogą finansowo. Ogólnie jak lepszy sprzęt, to lepszy wynik. W porównaniu do pierwsza liga ma lepszy sprzęt niż jadą, Ekstraliga ma miliony, program tu jest tylko. Także wszystko zależy od portfela.
Cyprian, czy twój motocykl, który tak był na koniec sezonu dobrze rozpędzony, nadal jest w tak dobrej formie?
W pierwszym biegu na sparingu przedwczoraj właśnie na nim jechałem, wygrałem, więc myślę, że wszystko będzie ok. Później zmieniłem motocykl, bo po prostu nie chcę go zużywać bez sensu. Próbowałem innego silnika, był troszeczkę gorszy, ale uważam, że też uda się go z jakiś czasem dopasować. Ale ten pierwszy silnik, którego jestem pewny, mam nadzieję, będzie wszystko ok.
Ja dysponuję trzema konkretnymi motocyklami marki Giera.
Dysponuję dwoma motocyklami tego typu silnikami Giera.
Ja również, tak jak koledzy, mam dwa motocykle z silnikami Giera.
Mariusz, y, jakie są twoje cele na ten sezon?
No, osiągać jak najlepszy wynik w lidze przede wszystkim.
Y, Z, z kim chciałbyś startować y, w parze w tym sezonie? Z kim najlepiej się czujesz? Jaki masz kontakt z zawodnikami?
Czy tak, no, szczerze mówiąc, yy, z żadnym z zawodników wcześniej w żadnym klubie nie startowałem. No, no, no nie wiem, z kim najlepiej bym tam się czuł w parze. No, myślę, że no, to jest kwestia tam, no, Kilku treningów, pojeżdżenia, no już na meczu to wszystko się pierwszym okaże.
Czy cieszysz się z powrotu do Piły?
No na pewno się cieszę, bo w końcu nie wiem, jeśli dobrze pamiętam, to osiem albo dziewięć lat nie jeździłem. Tułałem się gdzieś po różnych innych klubach. Na pewno nie było to fajne, żeby po prostu jeździć na treningi po kilkaset kilometrów, gdzie tutaj miałem, słyszałem treningi z domu, a ja musiałem jechać kilkaset kilometrów, także no na pewno fajnie jest wrócić.
Co chciałbyś powiedzieć kibicom przed tym sezonem? <laughs>
No, na pewno chciałbym ich, nie, nie chciałbym ich zawieść przede wszystkim. No i mam nadzieję, że powitają mnie nieco inaczej niż w poprzednich <laughs> sezonach, gdzie startowałem w innych klubach.
Piotr Rembas, Piotrku, jakie masz cele na ten sezon?
Powiem tak, nie planuję sezonu specjalnie, nie zakładam jakichś tam y, planów. Chcę jechać w każdym meczu dobrze, dać z siebie ile się da, sprzęt przygotowywać najlepiej jak też się da, według swoich możliwości.
Czy to, że jesteś teraz z Pawłem Staszkiem w parze, tak myślisz, że będzie cały sezon, czy miałbyś innego jakiegoś zawodnika, z kim bardziej czułbyś się?
To jest, to jest kwestia ustalenia przez trenera par i on jest od tego, on tam obserwuje nas i chce nas tak dopasować do siebie, żebyśmy tworzyli takie konkretne pary.
No bo wiemy, że, że Paweł to taki bardziej startowiec jest, tak na trasie chyba bardziej.
No to musimy się jakoś uzupełniać, no. Także to wszystko wyjdzie tam w praniu, nie? Czy, czy ta, te pary, czy inne i tak dalej.
Mhm.
Na pewno w sezonie to jeszcze się poprzemienia to wszystko, nie? Nie jest tak, że to już jak teraz jest, to tak już będzie.
Słyszałeś o, o tłumikach nowych, że mają być już na drugą kolejkę tłumiki?
A ja jestem zdania, że to już głupota, już było głosowanie, dwóch zawodników z każdego klubu się wypowiadało na ten temat i teraz już nie powinno się do tego wracać. Jest ten sezon zamknięty, jedziemy na starych, a, a to, że tam już inni się zaczynają telepać, bo mogą nie jeździć w Szwecji, czy tam w eliminacjach do Mistrzostw Świata, no.
Jesteś drugi sezon w Polonii. Myślisz, że, że do końca kariery Polonia?
No nie wiem, jak będzie dobrze, Polonia będzie wypłacalna, no to czemu nie, nie? Wiadomo, no to wszystko się rozchodzi, jak sponsorzy będą do tego podchodzić, jak wynik drużyny, kibice i tak dalej, nie?
Mhm.
Ja nie wybiegam tak daleko w przyszłość, powiem tak.
Nowe kewlary podobają ci się, nie podobają ci się?
Znaczy, no...
Co o nich sądzisz?
Nie, no nie są brzydkie. Ja bym tam może je troszeczkę inaczej zrobił, ale fajnie, że wszyscy jednakowe mamy.
Super, dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.